Hej, cześć, siemanko, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft. Ja jestem Polar Junior. A dzisiaj będziemy chyba kopać debrisy. Jak widzicie, wykopałem dwa debrisy. I co z tego wynika, że nie działa mi kona... Co jest? Niewidzialne pochodnie. E, to jaki po prostu błąd. Będziecie będziecie wszystko widzieć i dzisiaj będziemy po prostu kopać, lecz na razie się chwilę cofniemy. Ja wiecie, trochę poenchantowałem. Sharpness to jest czwórka. Fire Aspect jedynka, Knockback dwójka, looting dwójka. Gdzie te pochodnie się postawiłem? To wyjaśnia wiele, a nawet wszystko. Ja tego nie wytnę. Bo to jest taki no, nowoczesny na rzecz na moich filmach, czyli nie będą one montowane. Szczególnie z Minecrafta, bo jakieś takie inne serie lub taki po prostu survival, szczególnie jakieś takie nudne materiały nie będą one montowane. W ogóle ja po prostu będę więcej pitolił, bo po prostu chcę teraz pójść, pójść na to, aby YouTube zainteresował się moim kanałem. Czyli po prostu pójść w ilość, nie? Bo tak, tak działa dzisiaj algorytm, że YouTube wykrywa, gdy filmy robisz częściej, czyli przez to trafiają do większej ilości użytkowników. Tak to będzie działać. Trafiają do większej ilości, przez to aby bez... łatwiej było mi, mi po prostu wybić się wyżej. To było tak na przykład, pamiętam, że największy wzrost mojej popularności był na tym, przez tym, na wakacjach, gdzie tych w zeszłym roku, w zeszłe wakacje, gdzie tych filmów było całkiem sporo. A dlaczego? No to jest wyjście. Trzy. Ponieważ było ich więcej. Pamiętam, że wiele ludzi się wtedy zainteresowało w ogóle moim kanałem. Kanałem, lecz więcej do mnie, bo ja ten kanał tak naprawdę mocno dzisiaj... Ostatnio ten kanał mocno porzuciłem. To jest, bo przez, tak naprawdę przez miesiąc, przez miesiąc tak naprawdę nic nie nagrywałem. Znaczy, nagrywałem, tylko tego po prostu nie wrzucałem, bo siedziałem w tej informacji, że muszę montować.
To macie lenistwo. Rozumiecie? No przepraszam, musiałem odebrać. Nagrywa się to w ogóle? Tak, nagrywa, dobra. To przepraszam. Przepraszam za to, ale... Sorry, tak mamy klimat. I nie pamiętam, czy my tu wykopaliśmy jakieś debrisy, czy nie. Ja tak wiem, że jest, jest metoda na kopanie debrisów, że kop, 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 ale owcami ten, łóżkami lub T N T, ale tego nie robię, ponieważ nie stać mnie na łóżko. Jest jakaś lawa. Tak, tutaj będą chyba jakieś debrisy. No i no jak kojarzę, a sobie że Minecrafta, no i tutaj nie grałem z miesiąc, to inna sytuacja. Co ja może zrobię cięcie? No po prostu się będzie gdzieś kopał. O, o, tutaj nie. Tutaj drugie tunele. Jakieś wyjście wyżej. Nie, chyba te debrisy wykopałem. Tak, i chyba zrobiłem z nich Nether. Tutaj mam hidden of this, żeby jest... Aha, nie, nie ma na to, że zrobisz niż sztabkę netherite'ową. Szkoda. Czekajcie, ja wam może zrobię cięcie. Albo nie. Po prostu wy tutaj, tutaj zaczniemy kopać. Znaczy tutaj. Znaczy... Tego nie było. Uff. To jest wyjście na górę. No to... Się o tym, aby zacząć kopać się tu. O Jezu, nie ten kilo. Aj, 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 aj. Pamiętajcie, jak was podpali lawa, to zacznijcie biegać. O, i przestałem się palić. To brzmi głupio, a jednocześnie mądrze.
No, sobie tarcz. Może już to, może to zakryję i nie zgadnę. Tu była lawa i dlatego, no. Może teraz w tą stronę? A nie, to też jest lawa. Dobra, będę się kłopotał. Zakleję tamten tunel. Tak na jedną kratkę. Kratkę i tak, żeby nie ogarnął. No, żebym potem nie rozkopał. Więc to będzie taki odcinek do obiadu. A, i też jeśli na przykład chcecie, taka tylko pytanie, czy chcecie na przykład materiał o na przykład Windows, na przykład właśnie jakiś teście jakichś systemów pokroju Windows, jakiegoś na przykład Windowsa, Linuxa, nie Maca, proszę, bo się mnie prosili o recenzję macOSa, to was, to was chyba powieszę. Powieszę, ale na przykład Windowsa X P. Mogę na przykład pokazać, jak ten Windows wyglądał. To ponieważ da się jeszcze nie teraz, ponieważ mam komputer jeden, który mógłby fajnie z tym pomóc, na przykład pograć w gierki. I, i piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Proszę was. Napiszcie w komentarzach coś innego niż pierwszy. To jest, bym się zirytował, jakby mi się okazało, że jestem geniuszem i nie, nie nagrywałem dźwięku. Naprawdę. Więc tutaj będzie tak, to będzie nudne, właśnie dlatego nie chciałem nagrywać Minecrafta. Choć wiem, że on się w sumie najlepiej u mnie ogląda. Ciekawe dlaczego. O Boże, netherrack. Ech, dobra, stwórzmy sobie troszeczkę kilofu. Dałem sporo blackstone'a, to stone'owych porobię. No jeden jeszcze żelazny, tylko na jedno tyle mi stać. Stać, no i jeszcze oczywiście myk zrobię jeden.
Z jeden tutaj są zapalniczki. No i jak jesteśmy już przy tym, no to co porobię? Sztabki, ponieważ ostatnio próbowałem zrobić sobie perełki, ale ze względu na to, że Minecraft tak strasznie znerwi to farmienie, farmienie na piglinach, że straciłem całe złoto. Praktycznie. Zostało mi chyba kilka sztabek. Nie żartuję. Kilka sztabek. Złota plus to, co teraz tak naprawdę z-, i plus co zrobiłem i już schowałem do bazy. Mam nadzieję, że jakieś debrisy znajdziemy. Znaczy ja znajdę. I co by tu więcej powiedzieć? Będę chciał zrobić kolejne karaoke. Tak, czyli kolejny powód do beki, kolejny tak naprawdę hit, który naprawdę się może przyjąć. Najlepiej i tak się przyjął ten pierwszy mój hit, czyli nie historia prawdziwa. Dziwa, ale teraz ze względu na to, że YouTube kradnie nam kradnie wyświetlenia, ponieważ one mocno spadły, co według mnie jest po prostu dziwne i nie, nie, nienaturalne. No a no ale skoro tak na to nie zależy, to kwarc. Ciekawe, czy w ogóle robi tu miniatury. Mm. Możecie na przykład pisać o właśnie na przykład różne serie i nie Among Us, ponieważ Among Us samemu, powiedzmy sobie szczerze, to jest coś głupiego. Lepiej ekipę, a ekipa ogarnąć to nie jest łatwy sposób. Ja po prostu się w to nie bawię. Było kilka odcinków ze znajomymi, nie wiem, Fortnite, Brawl Stars. Oczywiście Brawl Stars. Fortnite. Co tam jeszcze było? No dwa odcinki z Brawl Starsa, jeden z Fortnite'a, bo potem się nie chciało w to grać. I w sumie to będę nagrywał jeszcze gdzieś jak osiemnaście minut.
O, żem se kichnął. O, złoto. To jest to. To, co kotki lubią najbardziej. Czyli ja. Czy jestem kotkiem? Nikogo. Bez żadnych dziwnych skojarzeń, że jak mam dziewczynę czy coś. Nie. To już was od razu uprzedzam. A i też planuję może zrobić coś takiego, jeśli chodzi o serię. No to może jakiś pokazik studia, jak ja tu pracuję, nie wiem. Pokazać, jak ja tam sobie tutaj pracuję. Znaczy, to nie jest moja moje studio, a bardziej mój pokój. Możecie... Nie, a to faktycznie, a teraz nie widzicie, bo tak z kamerkę ustawiłem. Eee. To wy jesteście lamus. Znaczy widzicie trochę mojego pokoju, w sensie takim, że widzicie tutaj moje ten, półki. I chociaż, chociaż w sumie wiele ludzi, wiele ludzi wie, jak wygląda mój pokój. Cały. Chociażby, no nie, nie z teledysku. Bo z teledysku w sumie zależy, który, którego teledysku. Ponieważ jest Usłysz mój głos, jak jestem Bogiem, widzieliście inne pokoje. Widzieliście kuchnię, widzieliście salon, ale mojego, a mój pokój widzieliście w tą, z tej perspektywy, co widzicie ją na, na tych filmach normalnych. Powiem więc... A! Nie! Chodź, no. Idź mi z tym, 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 idź mi z tym. A to nie jest. No i może iść mi. No spal to, no ty, ty lawa jest ułomna. O, dobrze. Ja były włączone dźwięki w Minecrafcie? Nie video settings, tylko... Nie, nie, po prostu mamy tak cicho, że w ogóle nie słyszę. No. O! A. Ale, ale burczy ta lawa. Ajajaj, kolejna!
O. Było gorąco. I to bardzo gorąco. Zapomniałem, już, już gubiłem wątek. Oczywiście. Sorry, no nie dzisiaj. To takie creepy jest to. Lawa tak według mnie tak brzmi trochę creepy. Tak jest przynajmniej moje odczucie. Lawa w Minecrafcie jest creepy, czemu nie? Ale jak masz tak głośno, to jest strasznie creepy. Jestem ciekaw, jak to będzie słyszeć. Nie, no słyszycie to w miarę cicho. Nie wiem, po prostu może słuchawki na chwilę, no. Tak. Ja w ogóle nie słyszę. O, tak będzie dobrze. No, więc co do filmów. Poza systemami, pokazem studia. Studia, może jakieś poradniki, jak montować, montować, na przykład program, albo na przykład czymkolwiek nagrywać i tak dalej. W programach, podstawy Windowsa, podstawowe rzeczy. Nie wiem, na przykład podstawy, jak łatwo nauczyć się, nie wiem, języków, nie wiem, jakichś systemów operacyjnych właśnie pokroju Linuxa. Nie do końca Windowsa, bo Linux jest według mnie, mnie tak mam wrażenie, że będzie dużo trudniejszym systemem do ogarnięcia niż Windows. Może dlatego, że z Windowsem obcuję długo, a z Linuxem nie obsługi, a, a Linuxa nie używałem w ogóle. Ani razu jeszcze nie, nie miałem okazji zainstalować żadnego Lubuntu, z którego najprawdopodobniej będę korzystał. Korzystał i w sumie miałoby być film taki kopanie, nic nie zna-, ja nic nie znalazłem. No jaki jestem w ogóle kordy? jedenaście. Powinno być dobrze. A mówiłem, że do szesnastej będę nagrywał, ale chyba zakończę za chwilę. Znaczy jak ja to nagrywam, to jest godzina piętnasta czterdzieści osiem. Ale będę nagrywał to jeszcze z minutę, dwie max. Bo i tak wyjdzie nagrania pół godziny. Dobra. To ewidentnie zaraz się kończy odcinek.
To już mnie dosięgniesz. Aha. Lamus. Że Blackstone sobie źle kopię. Wiem, jakim jestem biomie teraz. Fancy. Tak, mam tysiąc pięćdziesiąt T I, wiem o tym. Mm. Nether was World. Nether World. Nether World. Nether World. Nie, nie jestem na Basalt Deltas, tylko na tym, czy ja albo jestem na normalnym biomie, albo jestem na tym takim, no wiecie, z tymi pieskami. Tak, pięćdziesiąt to. Tak, skończy mi się kilo, więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapę w górę, zasubskrybujcie kanał, piszcie o, tych, o tym, co mówiłem, a jak tego nie słyszałeś, to cofnij film, bo ja ci nie powiem, w których to minutach było. Haha. Także do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć. No. Którym to się skrótem, to jeszcze nie rozumiem. Pan? No.